Komornik zlicytuje hotel Campanile przy ulicy Wyszyńskiego w Szczecinie, w którym swoje biura ma m.in. Urząd Marszałkowski. Urząd wynajmuje tam pomieszczenia dla kilku wydziałów. Budynek został wystawiony na licytację, ale urzędnikom nie grozi eksmisja.
Wynajmujemy rzeczywiście tam swoją powierzchnię biurową, ale całe to postępowanie jest dla nas jakby kompletnie bez wpływu na dalszą pracę i dalsze funkcjonowanie. A wszystko to dzięki temu, że zawierając umowę na najem tych powierzchni biurowych zadbaliśmy o to, żeby była tam zawarta tak zwana data pewna, poświadczona notarialnie i ten prawny zabieg sprawia, że taka umowa ma gwarancję wykonania do końca czasu obowiązywania i nawet jeżeli w czasie jej trwania zmieni się, załóżmy, że zmieni się właściciel tych powierzchni tego obiektu, to on również będzie zobowiązany do utrzymania tej umowy w mocy.
Dzięki umowie z tak zwaną datą pewną nowy właściciel nieruchomości nie będzie miał prawa do wyproszenia urzędników. Dokument ten będzie obowiązywał do końca października 2015 roku.
Powierzchnia ponad 3000 m2, dodatkowo ponad 20 miejsc parkingowych w parkingu. Mieszczą się tam przede wszystkim nasze wydziały funduszowe, Wydział Zarządzania Strategicznego, Wydział Wdrażania Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego, również Wydział Społeczeństwa Informacyjnego i Informatyki. To jest grubo ponad 200 osób, które tam pracuje. Natomiast tak jak mówię, wynajmując siedziby dla naszych poszczególnych wydziałów, naprawdę zwracamy baczną uwagę na to, żeby żadne zawirowania natury właścicielskiej, prawnej nie stanowiły zagrożenia dla sprawnego funkcjonowania urzędu.
Budynki przy ulicy Wyszyńskiego należą do katowickiej spółki, która popadła w kłopoty finansowe. Wartość części biurowo-usługowej oszacowana jest na ponad 11 milionów złotych. Cena wywoławcza to 8,6 miliona złotych. Licytacja pomieszczeń odbędzie się 9 kwietnia.